Dzień dobry, szczęść Boże. Pozdrawiam Was serdecznie. Wielki Czwartek. To z jednej strony ostatni dzień świętego czasu Wielkiego Postu, okresu przygotowania do Paschy, ale wieczorem zaczyna się już święte Triduum Paschalne. W związku z tym to rozróżnienie na samym początku jest dość istotne. Wielki Czwartek jako cały dzień jest dniem należącym do okresu Wielkiego Postu. Msza święta Krzyżma, która jest jedyną mszą świętą sprawowaną przez ten dzień rano czy w ciągu dnia na terenie każdej diecezji, przynależy do Wielkiego Postu. To msza święta, w czasie której biskupi i prezbiterzy odnawiają swoje zobowiązania kapłańskie, które składali przy święceniach prezbiteratu. I to wielkie też dziękczynienie za kapłaństwo się dokonuje. Ale to jeszcze nie jest Triduum Paschalne. Drodzy moi, Triduum Paschalne zaczyna się wieczorem w kościołach parafialnych, czy niejednokrotnie w innych, mszą świętą Wieczerzy Pańskiej. I to jest Eucharystia, która otwiera pierwsze wydarzenie Triduum. Misterium, czyli tajemnica Chrystusa umarłego, umęczonego i umarłego. Treść mszy świętej Wieczerzy Pańskiej mówi o krzyżu. Tu nie chodzi o samą tylko Eucharystię jako obecność Pana, bo to w sposób szczególny przeżywamy w uroczystość Bożego Ciała. Ale Pan jest obecny w Eucharystii jako ten, który się ofiaruje. Dlatego też teksty liturgiczne yy, przeznaczone na tą liturgię, antyfony, mówią właśnie o krzyżu, mówią o zbawieniu, które się dokonuje. Wspominamy w czasie liturgii i celebrujemy w czasie liturgii Wieczerzy Pańskiej ten moment, w którym Jezus ofiaruje siebie Ojcu. To jest ten moment, w którym mówi, to jest ciało moje za was wydane. To nie chodzi tylko o słowa. Tu chodzi o to, że Jezus daje swoje życie za owce. I dlatego ta liturgia ma taki szczególny wymiar, wymiar, w którym dotykamy tej prawdy o wielkiej miłości Jezusa. To właśnie też Jezus umywa nogi apostołom. Dlatego też w tradycji kościelnej mamy ów zwyczaj, obrzęd mandatum, czyli przesłania, przekazania tego gestu umycia nóg.
Dobrze, jeżeli w parafii on jest, no nie we wszystkich ten obrzęd jest stosowany, on jest bardzo wymowny, żeby, że, że Bóg uniża się przed, przed człowiekiem. Tak, Jezus uniża się przed apostołami, ucząc ich tak naprawdę logiki miłości, że mamy czynić podobnie. Liturgia Mszy Świętej Wieczerzy Pańskiej jest, jest szczególna, ponieważ kończy się nie tak jak zawsze. Nie ma rozesłania, nie ma błogosławieństwa, bo zaczęła się jedna celebracja, która trwa przez y, kilkanaście godzin, przez te kilka, kilka dni. Y, kończymy tą liturgię w większości parafii, w większości kościołów przeniesieniem Najświętszego Sakramentu do kaplicy adoracji, do jakiegoś bocznego ołtarza. Y, dawniej nazywano to, czy dzisiaj też zwyczajowo ciemnicą, żeby przeżywać ten moment, że Pan jest pojmany, czy najpierw jest jeszcze w Ogrójcu, że Pan przeżywa te ostatnie chwile, zanim zostanie fizycznie wydany w ręce ludzi za zbawienie świata. Towarzyszą też, już może nie bezpośrednio liturgii, ale temu wydarzeniu takie obrzędy jak właśnie adoracja cicha, ale też symboliczne ściągnięcie wszystkich obrusów z ołtarza, co symbolizuje ogołocenie Jezusa Chrystusa. Jak więc przeżywać ten, ten, ten dzień, te, to pierwsze wydarzenie świętego Triduum Paschalnego, yy, przyjmując też postawę uniżenia. To jest pierwszy wymiar tego dnia Chrystusa umęczonego i umarłego. Wielki Piątek więc ze swoją treścią przynależy do tego samego dnia. Choć my już wstajemy i przesuwamy kartkę w kalendarzu, to dla przeżywania naszej wiary wszystko to, co jest Wielki Piątek do wieczora, jest jednym dniem, jednym wydarzeniem z liturgią Wieczerzy Pańskiej. Zachęcam więc dzisiaj do pięknego przeżywania Mszy Świętej Wieczerzy Pańskiej, do tego, żeby trwać z Jezusem w modlitwie, czy to w kościele, kiedy to jest możliwe, czy w domu, by rzeczywiście znaleźć chwilę na cichą adorację, na ciche bycie z Panem, takie towarzyszenie Mu w Jego uczuciach do Boga, Ojca, do nas, te uczucia, które miał w Ogrójcu, czy w momencie, kiedy był pojmany. Zachęcam do tego, byśmy głęboko w to weszli, a już jutro zapraszam na kolejne nasze spotkanie, gdzie wytłumaczę kolejny element tego pierwszego dnia Triduum Paschy, Misterium Chrystusa umęczonego i umarłego.